W przypadku nowych domów jeszcze jakiś czas temu pelet był rozwiązaniem naprawdę popularnym. Teraz jednak widzimy taki trend, gdzie to się zmienia. Nawet jeśli klient na tym początkowym etapie budowy jeszcze rozważał ten kocioł na pelet, nawet uwzględnił go w swoim projekcie, to już na etapie decyzji skłania się w stronę pompy ciepła. No i dlaczego tak jest? No powodów jest kilka. Przede wszystkim koszty budowy domu są w tym momencie całkiem spore i tak naprawdę chcemy tą przestrzeń mieszkaniową wykorzystać w miarę maksymalnie. Dlatego też zmniejszeniu ulegają nasze kotłownie. Często pełnią też nie tylko rolę kotłowni, ale również innego pomieszczenia, przykładowo pralni czy też suszarni. Znaczy wyobrażamy sobie w tym momencie połączyć pralnię i suszarnię z kotłownią na pelet? No nie do końca jest to dobre rozwiązanie. Ponadto jakie jeszcze przewagi ma pompa? No myślę, że warto wspomnieć tutaj o tym, że w przypadku pompy ten nośnik energii jest dostępny praktycznie przez cały czas. Nie musimy się martwić zakupem peletu, czy też porównywaniem cen, szukaniem. Nośnik energia elektryczna jest właściwie dostępna dla nas przez cały czas i mamy zagwarantowaną jakąś tam stałą cenę. Ponadto nie musimy jechać, zakupić tego peletu, przywieźć, składować i też zmartwić się właśnie jego umiejscowieniem. Ponadto w przeciwieństwie do peletu pompa jest urządzeniem praktycznie całkowicie bezobsługowym. Jeśli porównać koszty inwestycyjne montażu kotła na pelet i pompę ciepła, to są one dość porównywalne. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę dotacje do pomp ciepła, z których możemy skorzystać, to ten zakup pompy ciepła jest tutaj zdecydowanie bardziej opłacalny.
Ekotak. Dla ekologii, ekonomii i komfortu przebywania.